Witam serdecznie. Dzisiaj znajduję się na Głodówce. Ostatnio byłem raptem miesiąc temu, a więc jak widać szybko wróciłem. Bardzo lubię tu przychodzić ze względu na cudowne widoki, chociaż akurat w tym momencie jak widać nic nie widać, albowiem niskie chmury kompletnie przesłoniły całą panoramę Tatr. Ale nie ma się co martwić, to wszystko zdarzyło się wskutek przejścia chłodnego frontu atmosferycznego. Jeszcze wczoraj notowaliśmy miejscami blisko 30 stopni w cieniu, a dzisiaj już temperatura przynajmniej tutaj na Głodówce nie przekracza 15 stopni Celsjusza. Wczoraj również mieliśmy, tak jak wspominałem, niebezpieczną aurę. Burze wyrządziły w wielu miejscach kraju jakieś tam straty, głównie były to zalane drogi i posesje, ale miejscami w Małopolsce silny wiatr powalał drzewa, a nawet zdarzały się opady dużego gradu, między innymi w rejonie Limanowej. Dzisiaj już będzie spokojniej, niemniej jednak w wielu miejscach Polski może popadać, chwilami słabiej, chwilami mocniej, ale ogólnie będzie już dość spokojnie. Jednak spokój w pogodzie nie potrwa długo, bowiem w przyszłym tygodniu tak wstępnie zapowiadają się kolejne fale burz i bardzo zmienna temperatura. Raz będzie gorąco, miejscami nawet upalnie, a potem będzie znów się ochładzać, czyli jednym słowem dynamika na całego. Niemniej jednak zwróćmy uwagę na to, jaki mamy dzisiaj dzień, jaką datę, 24 czerwca, tak więc nie bądźmy zdziwieni, że się tak bardzo ochłodziło, bo według mnie jest to zjawisko powszechne, zdarza się bardzo często, niemal co roku. Jest to taka analogia do świąt Bożego Narodzenia, podczas których zwykle przychodzi odwilż. Oczywiście trudno spekulować, co się wydarzy za pół roku, niemniej jednak jest to rzecz u nas prawie pewna. No ale jak będzie, zobaczymy. Pogodę trudno przewidzieć na kilka dni do przodu, a co dopiero na kilka miesięcy. Niemniej jednak jeszcze raz pozdrawiam z Głodówki, bowiem jest to naprawdę fajnie. Trochę już zgłodniałem na tej Głodówce, więc myślę, że najwyższa pora coś przekąsić. No i co? I do następnego razu. Mam nadzieję, że znów opowiem o czymś ciekawym. Aha, jeszcze odnośnie łowów, tak jak już mówiłem wczoraj, miałem wybrać się na pościgi z moim znajomym i rzeczywiście tak się stało.
Zarówno po stronie słowackiej, jak i polskiej udało się upolować kilka takich niegroźnych, bardziej wydajnych opadowo komórek burzowych.
Barszcz z gruszkami.
Być może niedługo opublikujemy jakieś ciekawe zdjęcia. No i tyle. Może w przyszłym tygodniu znów uda się gdzieś z kimś wybrać. A na razie żegnam się i do zobaczenia wkrótce. Pa! Jeszcze raz widok na tę niewidoczną <laughs> póki co panoramę Tatr. Może następnym razem uda się lepiej.